Cześć, witam wszystkich, tutaj Tomek Woodglin. Powracamy po dłuższej przerwie i nie zwalniamy tempa, bo przez ten czas działy się naprawdę cudowne rzeczy. E, tutaj, jak widzicie, ostatnią moją roleczkę e, zrobiłem prawie tydzień temu, ale przez ten czas coś mi się tu udało zrobić. Pamiętacie tego kolorowego kwiata? No właśnie, wybarwił się tak. E, tutaj ta żywica epoksydowa właśnie fajnie zadziałała. E, ten czarny holograf tutaj też fajnie zadziałał. E, no i on został osadzony już na miseczce. Na miseczce, nie w miseczce. Myślę, że wyszło fajnie. Jeszcze parę dodatków tutaj dojdzie. Obrzeża na pewno jako dodatek. Tutaj no parę kolorów tej żywicy było. Myślę, że wyszło bardzo fajnie. Tu był niebieski, perłowy, czerwony, zielony, biały. No parę, parę sztuk tego było i myślę, że wyszło nawet bardzo przyzwoicie. Zobaczcie, ten hologram czarny na środku też się mieni. Ogólnie ten hologram nie nadaje się zbytnio do mieszania z żywicą, razem z żywicą, tylko na żywicę, bo jeżeli jest pomieszany, on nie oddaje takiego super efektu, nie? Co jeszcze? Co jeszcze? No fajnie, tu wszystko się zadziała, zadziało. E, Jeszcze te obrzeża srebrne e, dobrze wyczyścić, e, poczekać aż e, to od miski, e, którym dnem, którym było przykryte, wyschnie. No i będziemy dalej działać. Nie poddajemy się, e, budujemy to, e, co mamy do budowania. W kolejnych rolkach, ale to za parę dni na pewno będzie o kolorze złotym, który się wybarwił. No a tutaj jestem zadowolony, zadowolony jestem. Na razie wygląda to bardzo, bardzo przyzwoicie. Srebrne będą obrzeża. Zaraz się za to zabiorę i zdam co dalej. Ale zostańcie ze mną, bo pokażę Wam nowe barwniki. Pozdrawiam serdecznie, trzymajcie się, zostawcie lajka, serducho i tak dalej, przyślijcie dalej. Zobaczcie, jak fajnie wyszło, a to jeszcze nie koniec. Pozdrawiam, hej!